Kolejny film z serii Top 3 zadania z dzisiaj spotkanie z wielomianów. Wielomiany z poziomu podstawowego. Jest to nowe zagadnienie na maturze, dlatego w szczególności zwracamy na to uwagę, bo z dużym prawdopodobieństwem pojawi się to w maju. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, sprawdzaj poprzednie filmy z tej serii i przejdźmy do zadań.
Yeah, TGIF. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here.
Zadanie pierwsze, zadanie z arkusza pokazowego. Mamy dany wielomian w od x, gdzie k jest pewną liczbą rzeczywistą. Wiadomo, że minus 2 jest pierwiastkiem tego wielomianu. Dokończ zdanie, liczba k jest równa. Jeżeli minus dwójka jest pierwiastkiem wielomianu, no to ta minus dwójka musi zerować ten wielomian. Więc wystarczy za x wstawić minus 2, a za w od x 0. To tak jak byłoby powiedziane, że minus dwójka jest miejscem zerowym tego wielomianu. Miejscem zerowym, czyli takim x-em, dla którego y jest równy 0. Dlatego właśnie za x wstawiamy minus 2, a za w od x, czyli y, wstawiam 0. 0 równa się 3 razy minus 2 do potęgi trzeciej, dodać k razy minus 2 do potęgi drugiej, minus 12 razy minus 2, minus 7k i dodać 12. Więc otrzymaliśmy proste równanie liniowe. Tutaj minus 2 do trzeciej to jest 8 i jeszcze razy 3, przepraszam, minus 2 do trzeciej to jest minus 8 razy 3 to minus 24, minus 2 do drugiej to 4 razy k to będzie 4k, tu mamy plus 24 i dalej minus 7k dodać 12, więc łącznie k po prawej stronie widzę, że jest minus 3, więc po lewej stronie przenoszę to ze zmienionym znakiem, zapisuję 3k. Minus 24 plus 24 się redukują, została dwunastka po prawej stronie i dzieląc obustronnie przez 3 otrzymuję k równe 4, czyli odpowiedź B jest poprawna. Zadanie drugie, zadanie z próbnej matury z grudnia. Dany jest wielomian w określony wzorem w od x dla każdej liczby rzeczywistej x. Dokończ zdanie. Wielomian w przy rozkładzie na czynniki ma postać, czyli musimy ten wielomian rozłożyć na czynniki. Wykorzystamy do tego metodę grupowania, więc z dwóch pierwszych wyrażeń przed nawias wyłączam x kwadrat, w nawiasie pozostanie x minus 2, a z dwóch kolejnych wyłączę przed nawias minus trójkę, w nawiasie pozostanie też x minus 2. I tylko wtedy metoda grupowania ma zastosowanie, gdy w tych nawiasach pozostały takie same wyrażenia. Bo teraz ten wielomian podzielił się na dwa iloczyny. Iloczyn zielony i iloczyn niebieski. I one mają wspólną część. Tą wspólną częścią jest nawias x minus 2 i ten nawias wyłączam na początek. X minus 2 na początek. W nawiasie kolejnym z zielonej części, jeżeli wyłączyłem x minus 2, w nawiasie pozostanie x do potęgi drugiej. Z niebieskiej części, jeżeli w nawiasie wyłączyłem przed nawias x minus 2, no to w nawiasie pozostanie minus trójka. No i to już jest odpowiedź do tego zadania.
Odpowiedź B jest poprawna, ale niekoniecznie musiałoby to wyglądać dokładnie tak, jak jest w odpowiedzi B, bo jeszcze ten wielomian da się rozkładać dalej na czynniki. Wykorzystując wzór skróconego mnożenia, możemy ten drugi nawias rozbić na dwa kolejne nawiasy. Tutaj mamy wzór a kwadrat minus b kwadrat, więc możemy to zapisać jako dwa nawiasy a minus b, a dodać b. I pokażmy jeszcze, jak to mogłoby wyglądać. Więc poniżej x minus 2 sobie przepiszę. No i ten nawias rozbijam na x minus pierwiastek z 3, x dodać pierwiastek z 3. Tutaj naszym a kwadrat jest x kwadrat, a naszym b kwadrat jest trójka. Zatem b musi być równe pierwiastek z 3, bo pierwiastek z 3 właśnie do kwadratu daje 3, czyli b w tym nawiasie to jest pierwiastek z 3, więc tak w odpowiedzi też mogłoby być. Zadanie trzecie, zadanie z próbnej matury z grudnia. Jest to zadanie otwarte. Do rozwiązania mamy równanie wielomianowe i aby rozwiązać to równanie, musimy po prostu ten wielomian rozłożyć na czynniki, dokładnie tak jak robiliśmy to w poprzednim zadaniu, czyli też wykorzystam do tego metodę grupowania. Z dwóch pierwszych wyrażeń wyłączę 3x kwadrat, w nawiasie pozostanie x minus 2, a z dwóch kolejnych wyłączę minus 27 i też w nawiasie pozostanie x minus 2, więc mogę stosować tą metodę grupowania. Już teraz nawet nie będę pokazywał kolorami. Ten wielomian podzielił się na dwa iloczyny w tym momencie. Pierwszy iloczyn i drugi iloczyn. I te dwa iloczyny mają taką samą część i tą częścią jest nawias x minus 2, który wyłączę teraz na początek. X minus 2 na początek. Z pierwszego iloczynu w kolejnym nawiasie pozostanie 3x kwadrat, jeżeli wyłączyliśmy x minus 2, a w kolejnym czynnikiem, który pozostanie w tym nawiasie, będzie minus 27, bo x minus 2 wyłączyliśmy przed nawias. No i mamy już całkiem fajną postać iloczynową. Ten nawias jeszcze da się dalej rozkładać, więc pokażemy, jak to rozłożyć na najprostsze czynniki. Wyłączę z tego nawiasu trójkę na początek, więc w nawiasie pozostanie x kwadrat minus 9. No i zastosuję wzór skróconego mnożenia, dokładnie ten sam, który stosowałem w poprzednim zadaniu. Rozbijam ten nawias na dwa nawiasy, x minus 3 i x dodać 3. No i mamy wielomian rozłożony na czynniki. Jeżeli on już jest w takiej postaci iloczynowej, wystarczy porównać każdy z nawiasów do zera. Musimy sprawdzić, kiedy te nawiasy się zerują, czyli sprawdzam, kiedy x minus 2 jest równy 0, kiedy x minus 3 jest równe 0 oraz kiedy x minus x dodać 3 jest równe 0. Czyli pierwsze rozwiązanie to x równe 2, drugie x równe 3 i trzecie x równe minus 3. No i mamy rozwiązanie do zadania i zdobywamy tu aż 3 punkty za to równanie wielomianowe. I to jest ostatnie zadanie, jakie przygotowałem na dzisiaj, więc podsumowanie na koniec.
Czego spodziewać się z wielomianów na maturze? Po pierwsze, rozkład wielomianu na czynniki, po drugie, równanie wielomianowe i po trzecie, wyznaczanie parametru, gdy mamy dany pierwiastek danego wielomianu. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, sprawdzaj poprzednie filmy z tej serii, a kolejne już niebawem.